Poproszę pana Pawła, dyrektora Pawła Charkiewicza, żeby powiedział parę słów na temat przyszłości i perspektyw kasy, na ile można na ten temat mówić, nie zdradzając tajemnic.
Dziękuję panie, panie prezesie, dziękuję państwu, dziękuję moim wspaniałym przedmówcom, którzy w sposób bardzo ciekawy, interesujący przedstawili historię kasy imienia Józefa Mianowskiego, to w jaki sposób do dzisiaj działała, funkcjonowała. Ja natomiast w swoim wystąpieniu chcę powiedzieć, opowiedzieć o tym, jak planujemy, co robimy, aby Kasa imienia Józefa Mianowskiego mogła w dalszym ciągu funkcjonować i spełniać swoje statutowe działania. Na początku wystąpienia chciałbym może trochę wytłumaczyć, czym zajmują się te dwie, może mo, można, mogą się, może się wydawać enigmatyczne osoby, dyrektor programowy, zastępca dyrektora programowego. Otóż w tym formacie ja, czyli Paweł Charkiewicz, zastępca dyrektora programowego Kasy, i Krzysztof Niczypor, dyrektor programowy Kasy, od marca bieżącego roku w oparciu o istniejący, o istniejący program Kasy budujemy taki, taką formę odnowy, modernizacji tego programu, aby był on jak najbardziej aktualny i zbliżony do dzisiejszych wymagań dzisiejszego rynku fundacji. I w tym celu przygotowaliśmy taki program tego, co można by zmienić z jednej strony, a z drugiej strony jak pozostać przy tej historii, tradycji mecenatu, jakim, mecenatu nauki, jak, jaki zawsze przyświecał Kasie. W tym celu dokonaliśmy analizy programu i pozostawi, pozostawiliśmy w nowej, w nowej wersji programu, pozostawiliśmy te dwa najważniejsze aspekty, czyli pomoc naukowcom i działalność wydawnicza. Jednak chcieliśmy, chcemy uwydatnić jeszcze bardziej taką bardzo istotną część programu, dodać ją oficjalnie, chociaż, chociaż było to już wcześniej de facto realizowane, mianowicie dzielenie się z zagranicznymi naukowcami, naszymi polskimi, z naszego podwórka, doświadczeniami w modernizacji nauki i w modernizacji społeczeństwa. Podzielić się tym polskim doświadczeniem przemiany po roku osiemdziesiątym dziewiątym, który zaszedł, zaszedł w naszym kraju i zaszedł również wśród naukowców.
Podczas pracy nad naszym programem mieliśmy oczywiście wielką pomoc pana prezesa Leszka Zafsztofta, ale i przede wszystkim pana prezesa seniora, pana Władysław, profesora Władysława Findeisena. I tutaj opierając się o statystyki, które naocznie pokazują, że około siedemdziesięciu trzech, około trzech czwartych dotychczasowych stypendiów były, było kierowane w stronę krajów obecnie objętych tak zwanym Partnerstwem Wschodnim, programem Partnerstwa Wschodniego, zdecydowaliśmy się, aby nową wersję programu stypendialnego Kasy imienia Józefa Mianowskiego skierować właśnie w stronę uczonych z tych krajów. Jednakże mając również na uwagę bardzo istotną kwestię współpracy z, nauka, z, nau, z naukowcami z Federacji Rosyjskiej, nie przekreślamy bynajmniej przydzielania, przydzielania stypendiów i tym naukowcom. Z tak przygotowanym programem udaliśmy się do funkcjonujących na rynku polskim i europejskim największych firm i korporacji, tak zwanego, udaliśmy się do dużego biznesu. I tutaj niestety to ochłodziło trochę nasze, nasze wielkie aspiracje, ponieważ tak zwany, tak zwany wszechobecnie w mediach istniejący kryzys, kryzys finansowy no bardzo odstrasza donorów. Jednakże nie chcemy przekreślić tej ścieżki. To, to są bardzo długofalowe działania tak zwana, tak zwanego fundraisingu, aby pozyskać takie środki. Taką realną drogą najbliższego rozwoju, jaką obraliśmy, było zwrócenie się do fundacji i innych organizacji pożytku publicznego, organizacji pozarządowych z takim programem współpracy, współtworzenia, współtworzenia tych, tego naszego programu stypendialnego, programu wydawniczego. I tutaj mam nadzieję, że nie zdradzę wielkiej tajemnicy. Prowadzimy rozmowę z kilkoma, z kilkoma fundacjami. Tu już jak mój przedmówca, pan Jakub Wojnarowski powiedział, Fundacja na Rzecz Nauki Polskiej również chce z nami nadal, nadal współpracować, w pewnym stopniu współfinansować nasze działania, za co bardzo dziękujemy i zachęcamy inne fundacje, które nie chcę tutaj wymieniać, żeby, żeby może nie zapeszać, bo nie są jeszcze podpisane ostateczne umowy. Zachęcamy inne fundacje do współpracy z nami. Chcę także powiedzieć, że nasze starania w kierunku wspierania krajów Partnerstwa Wschodniego i naukowców z tych krajów doceniło w roku bieżącym Ministerstwo Spraw Zagranicznych Rzeczpospolitej Polskiej, przyznając nam dość spore dofinansowanie na pomoc szesnastu naukowcom z terenu Białorusi.
Ten program stypendialny kończy się z końcem grudnia, jednakże dopinamy również teraz wszelkich starań, aby móc kontynuować tą współpracę. sto trzydzieści lat istnienia fundacji, istnienia Kasy imienia Józefa Mianowskiego i dwadzieścia lat funkcjonowania w realiach nowej, odrodzonej Polski zobowiązuje nas jako dyrektorów programowych do łączenia tradycji i nowoczesności w, w swoich działaniach i w programie fundacji. Poprzez tą nowoczesność chcieliśmy, chcę, chcę zareklamować i, i polecam Państwu naszą stronę internetową, którą jeśli Państwo wpiszą w dowolną wyszukiwarkę, wystarczy nazwisko Mianowski, na pewno, na pewno odnajdą Państwo tą stronę. Na naszej stronie zamieszczane są wszystkie nowe informacje na temat stypendiów, na temat bieżących wydarzeń związanych z Kasą Mianowskiego. Również dzisiejsze wydarzenie internauci na całym świecie mogą oglądać, dzień, oglądać na naszej stronie internetowej za pośrednictwem kamer, które znajdują się obecnie na sali. To nagranie będzie dostępne już, tak podejrzewam, do końca istnienia internetu i naszej strony, będzie dostępne również na naszej stronie. Dzięki uprzejmości polskiego, pierwszego programu Polskiego Radia i pana redaktora Krzysztofa Michalskiego w minioną sobotę na antenie Polskiego Radia, tak już wspominał pan prezes Leszek Zasztowt, o godzinie dwudziestej w audycji Wieczór Odkrywców została wyemitowana audycja, która tak naprawdę, tak de facto była rozmową z panem profesorem Fineisenem i profesorem Zasztowtem o historii kasy. Na naszej stronie będą mogli Państwo odnaleźć już niedługo link do tej rozmowy i w każdej wolnej chwili ją odsłuchać. Bardzo polecam, była to bardzo, bardzo ciekawa audycja. Jeśli chodzi o tradycje, tradycyjne działania, które robimy na rzecz promocji, jest to, tak jak już zostało kilka razy wspomniane, jest to wystawa, która znajduje się tutaj przed pomnikiem Mikołaja Kopernika, wystawa traktująca o historii i dokonaniach Kasy imienia Józefa Mianowskiego. Jeszcze wracając, podsumowując, wracając do strony, na naszej stronie internetowej dzięki zdobyczom nowoczesnym, zdobyczom internetu można w sposób bardzo łatwy, każdy chętny w sposób bardzo łatwy może dokonać darowizny na rzecz kasy. Zbierane są każde pieniądze tak naprawdę i zachęcamy do, do wpłat. Na nas, jako że jesteśmy organizacją pożytku publicznego, na naszej stronie można również odnaleźć sposób, w jaki można przekazać nam tak zwany jeden procent od podatków. Także zapraca, za, zachęcam serdecznie do odwiedzenia naszej, naszej wystawy, zaglądania na naszą stronę internetową, poznawania nowości związanych z Kasą Mianowskiego.
Ja ze swojej strony chciałem powiedzieć, że Kasa imienia Józefa Mianowskiego to jest ciągle rozwijający się kawałek życia i historii Europy, który ma już do, do dzisiaj duży, duży, wniósł duży wkład w, naszym, w, naszy, w naszej części kontynentu i mam nadzieję, że staraniem wielu przychylnych nam osób, w tym także państwa, będziemy dalej mogli prowadzić, prowadzić działalność Kasy imienia Józefa Mianowskiego. Także jeszcze, jeszcze raz dziękuję. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu dyrektorowi Pawłowi Charkiewiczowi.